Bartek Szachta, jesteśmy już po wojnie, można powiedzieć, freakfightowej wojnie i chyba jesteś zadowolony z siebie dzisiaj, bo tak jak usłyszałem tutaj, to był bardzo trudny przeciwnik. Faktycznie dało się odczuć tą trudność, nieszablonowość. Co największe problemy ci u niego sprawiało? Mówię o Josefie.
Witam, dobry wieczór. Przede wszystkim ten jego zasięg, nie? Nawet sobie nie zdawałem sprawy, że aż tak może być ciężko z nim, nie? Bo naprawdę ciężko było mi dojść do niego, czuł ten timing i to było dla mnie bardzo denerwujące, ale mówię, nie podpaliłem się, nie wpadałem na wariata, walczyłem tak, jak sobie założyłem, walczyłem tak, jak sobie założyliśmy z teamem. No mega, mega, jestem zadowolony z tej walki, w 100% wykonałem plan. Głowa tak samo zagrała w 100%.
Słuchaj, tam był taki moment, ty najpierw chyba on się skontuzjował kopiąc i złapał się za goleń, a potem tobie się to przytrafiło.
Co więcej.
Widziałeś to?
Tak.
Znaczy, że widziałeś to? O, właśnie, pokaż. O kurczę.
W pierwszej rundzie chyba, jak się nie mylę, kopnęliśmy się mile na mile, albo low na wall, low na wall, low.
Ja myślałem, że ty blok robiłeś chyba, tak?
Albo jak robiłem blok, tak, albo coś już, to już teraz dokładnie nie pamiętam, ale poczułem przez ten ułamek sekundy mega taki ból, mówię, o, i tak mówię, urwało nogę, mówię, urwało nogę, ale zaraz wróciłem do ustawień fabrycznych, mówię, nie, Bartek, wiesz, po co tu jesteś, robisz robotę i zapominasz o nodze, nie?
Urwało nogę. Słuchaj, tam było, kilka razy była sytuacja, gdzie Josef mógł być liczony,
No dlatego
ale potem miał <laughs> pretensje ogromne. Jak to w ogóle odbierasz?
dziwię się, że nie był liczony, wiesz, nie mam nic do Józefa, fajna walka, mocny, mocny chłop, bo muszę mu to oddać. Wiadomo, był wkurzony, bo ja wykonałem plan swój na 100%, nie wpadałem w niego, ale faktycznie po tym sierpie takim czysto na szczękę, co dostał, sędzia powiedział, że to było poślizgnięcie, gdzie naprawdę skleił się z moją szczęką. Fakt faktem stał tak, no ale po moim ciosie padł, więc tutaj powinno być definitywnie liczenie. No powiedział, że to poślizgnięcie, ale finalnie i tak jestem zwycięzcą.
A jak już tam były te właśnie gdzieś tam rozliczenia po pojedynku, wkurzałeś się? Gdzieś tam podniosło się ciśnienie, no bo on tutaj wiadomo wyleciał, nie chciał przyjąć do wiadomości, że ten pojedynek sędziowie punktowali na ciebie.
Tak.
Ciśnienie ile tam wzrosło?
Tak, ciśnienie wzrosło, no bo mówię, ja czułem, że dałem dobrą walkę i czułem, że ta walka w moją stronę poszła, tym bardziej, że wiedziałem, że dostawał te mocne bomby ode mnie, on mnie nie trafił ani razu. I może nie to, że byłem pewny, ale jeżeli podnieśli moją rękę w górę, mówię jest, mówię tak jak myślałem, że wygrywam to, nie?
Jaki jest nastrój teraz tak po wygranej? Bo pamiętam, jak po przegranej byłeś, gdzieś tam analizowałeś i tak dalej, a teraz co? Podniesione ciśnienie i cieszysz się?
Mega, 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 bardzo się cieszę, może tego teraz tak jestem też zmęczony mega, wszystko mnie boli, nie ukrywam, że tak, rekord, jeszcze mnie czekają wywiady, no ale wiadomo, Po wygranej można się cieszyć.
No ile wywiadów dałeś dzisiaj, chyba rekord.
Mówię, to był dla mnie mega sprawdzian, który zdałem ten sprawdzian. Zawalczyłem w końcu 3 rundy. Wszystkie moje walki chyba nie trwały <laughs> 3 rundy, więc tutaj był mega sprawdzian. Głowa chłodna, robota zrobiona.
Kamil Minda powiedział, że no kurde, to teraz Bartek Szachta, ale mówię, ale dzieli was trochę kilogramów, a to nic, nie? To wiesz, to freak fighty.
No i on to nic, dla niego to jest nic, bo on sobie chce wyszczekać walkę. Zobaczymy, zobaczymy. Dla mnie to jest przykry człowiek, kurwa, zwykły, zwykły.
A co was tak podzieliło tak naprawdę?
No nie, no konferencje, jego gadki, wiesz, no nawet już nie chcę mi się tłumaczyć, bo ja już jestem taki za wiesz, to nawet nie chcę sobie nim głowy zawracać.
W konferencję? Jasne, jasne, jasne. Słuchaj, ale to jedna rzecz, to pochwalę cię i tutaj też szefowa powiedziała, że ty w tych starciach z kobietami tam, gdzie były gotowania, wypadłeś bardzo dobrze, bo byłeś naturalny.
Tak. Wiesz co, dokładnie, wiesz, chyba ja ci powiem szczerze, że moja taka naturalność, moja taka bycie sobą, ludzie to widzą i chyba wypadam najlepiej jak mogę, niż, wiesz, siedząc się napinając, kurwa, taki sraki, owaki. No.
Z kim teraz chciałbyś zawalczyć na przykład?
No zobaczymy.
Z kim masz konflikt taki?
Nie mam z nikim konfliktu, nie mam, wiesz jaki ja jestem, ja nie mam z nikim konfliktu. Zobaczymy, kogo mi dadzą, to będziemy myśleć, będziemy brać. Federacja też fajnie mnie prowadzi, nie daje mi od razu nie wiadomo jakich przeciwników. Wiadomo, Joseph był bardzo mocnym przeciwnikiem, to był dla mnie bardzo mocny sprawdzian, który wykonałem, który został zrealizowany. Teraz lecimy dalej.
A taki Alberto na przykład, bo już miałeś dwumetrowego przeciwnika kiedyś.
Po osoby, lecimy dalej po osoby medialne, po osoby, które potrafią też się bić, nie?
Alberto, no co prawda chyba też kontuzjowany z tej walki wyszedł, ale byłby ciekawym przeciwnikiem dla ciebie?
Byłby ciekawy, wiadomo, Alberto jest mocnym też chłopem i to też by był dla mnie kolejny mocny sprawdzian.
Jak ty dzisiaj oceniasz ten turniej, jak oglądałeś i gdzieś widziałeś chociaż fragmenty walk, czy...
Widziałem, oglądałem praktycznie do której? Do piątej albo do szóstej walki, potem zacząłem się rozgrzewać i już nie oglądałem, ale turniej mi się wszystko mi się wydaje, że mega, mega, mega fajna gala, nie?
Ale to zakończenie było fatalne, no bo jednak tam Don Diego dostał potężne to kopnięcie.
To nie widziałem, no nie widziałem, nie widziałem.
Aha.
Tutaj widzę, Labryga ma walizkę, więc
Tak, ma walizkę, to trzeba obrabować go, kurde.
trzeba zaraz mu jebnąć tą walizkę.
<laughs> Może się podzieli, nie? Jakiś tam, kurde, haracz musi zapłacić, no w końcu, wiesz, no nie.
Tak. Nie no słuchaj, no gratulacje, no nie ma co gadać, no wygrał milion złotych, to nie są śrubki.
Myślisz, że trafi do tego swojego upragnionego UFC dzięki pieniądzom, będzie mógł trenować, spokój?
Nie wiem, nie mi to oceniać, ale na pewno dzięki pieniądzom i więc dzięki pieniądzom będzie mógł się realizować w 100%, nie?
To zapytam cię o dwóch Torunian na koniec, którzy tutaj walczyli, bo tak, jeśli chodzi o Dawida Załęckiego, kurczę, no zaskoczył, bo biorąc, jak powiedział, że 2 dni trenował do walki w zasadzie z zaskoczenia. Jak ty oceniasz walkę z Pasternakiem?
<clears throat> Wiesz co, no tak jak powiedziałeś, walka 3 dni przed wzięta i na moje mega 3 rundy zrobione.
Więc tutaj
Ty sparowałeś kiedyś z Dawidem?
same propsy. Sparowałem z Dawidem, no.
Jak się sparuje z nim? Faktycznie tak trudno?
Mocny, tak, bardzo trudno. Mocny chłop, bardzo mocny, bardzo mocny chłop. Trudno się z nim sparuje, no.
A Gleba? No bo Gleba, kurczę, no naprawdę zaskoczył tutaj w walce z Sianosem. 130 kg Sianosa i nagle okazuje się, że Gleba dobrze wygląda w tym pojedynku.
Tak, Gleba fajnie boksował, fajnie boksował. Myślę, że jakby runda potrwała do końca, to Gleba by wygrał. No stało się jak stało, nie?
Co decydowało? Ty uważasz, że w ogóle na przykład właśnie o 1 000 000 złotych to K1, tak? Bo ty jesteś jednym z takich specjalistów, lubisz to K1, ale widać, że część ludzi, zawodników MMA niedobrze się czuje w tym K1. No właśnie tak jak było tutaj, gdzieś trafienia w krocze, coś.
No słuchaj, no zawodnicy, wiesz, K1 nie czują się, czują się dla MMA, zawodnicy MMA czują się w K1, no taka jest prawda, tak się dzieje.
Ale uniwersalny boks, gdyby był na przykład tutaj, najlepiej by było?
Uniwersalny boks myślę, że też jest spoko, nie? Że jest zawodnik MMA, jest kickboxer, nie?
Zmieniłoby to obraz tego pojedynku?
Nie, no, bo no, boks jest nudny, nie? Przede wszystkim. Boks jest nudny, nawet w małych rękawicach.
No ale w wykonaniu Don Diego nie jest nudny, no sam widziałeś, nie?
Ale to mówię, to myślę, żeby to nie przeszło, sam boks, nie? Tyle ludzie chcą krwi, chcą emocji, ręce, nogi, to jest to, co ma być.
No był dzisiaj porozcinany po bokserskich ciosach Sianos i był porozcinany Gleba. Rozmawiałeś z Glebą w ogóle? Widziałeś, jak on wygląda?
Tak, był rozcięty, no, widziałem, no. Był rozcięty, no. No to są rany wojenne, nie? Rany wojenne, wiesz, po takich mocnych walkach trzyrundowych zawsze się ma rany wojenne, nie?
A ty z czym wychodzisz? Tylko z tym stłuczeniem takim mocnym, a tak ogólnie to jest wszystko ok?
Tak, tak. Tak, ogólnie jest wszystko.
Jeszcze tak rzucę okiem, żeby...
Ogólnie wszystko ogólnie jest okej, jak najbardziej.
Bartek, w takim razie tak. Dziękuję bardzo za wywiad. Mam nadzieję, że zobaczymy cię szybko. Co tak spoglądasz na tą walizkę, czy na...
Nie, no, nie, walizkę tam.
A.
Dobra.
<laughs> Dobra, mega wywiad widzę, się szykuje tam. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.
Dzięki.